Dzień dobry. Chciałam dzisiaj przeprowadzić piątą lekcję online. Temat dzisiejszej lekcji to zadania prowadzące do równań wielomianowych. Jest to ostatni temat z działu wielomiany, czyli tutaj już będziemy wchodzić tak jakby powiedzmy w zadania tekstowe i wykorzystywać wszystkie nabyte umiejętności na temat wielomianów. Dobrze, przejdę od razu do zadań, bo tutaj w sumie to jest już tylko podsumowanie całego działu. Zadanie 5.69. Przeczytam treść tego zadania. Wyznacz wartość a, tak aby liczba minus 2 była pierwiastkiem wielomianu, czyli liczba minus 2 ma być pierwiastkiem wielomianu. Co to jest pierwiastek wielomianu? No to po prostu inna nazwa, czyli moglibyśmy powiedzieć, że jest miejscem zerowym wielomianu, który jest określony w taki sposób. Jest to w od x, x do czwartej plus 8 razy x do trzeciej plus 4a kwadrat plus 8x kwadrat plus a do czwartej minus a do drugiej. <clears throat> I wiemy, że jest pierwiastkiem. Skoro jest pierwiastkiem, to wiemy, że zachodzi takie równanie, że jak podstawię liczbę minus 2 w miejsce x, to cały wielomian wtedy w wyniku ma mi dać 0. Czyli to oznacza, że ta liczba minus 2 jest pierwiastkiem wielomianu. No i wykonuję po prostu, my mamy co obliczyć. U nas niewiadomą szukaną jest a. To jest nasza niewiadoma, czyli ja w miejsce x podstawiam minus 2, dokładnie tam, gdzie znajduje się x w danym wielomianie, czyli tu będę miała minus 2 do czwartej plus 8 razy minus 2 do trzeciej plus 4, otwieram nawias, jest 4a kwadrat plus 8, tu nie mam gdzie podstawić, minus dwójki, zamykam nawias, razy tu podstawię, minus 2 do drugiej plus a do czwartej minus a do drugiej przepisuję i to z treści zadania ma być pierwiastek, czyli to się musi równać 0 po tym podstawieniu. No to już tu zwykłe obliczenia dokonuję, że minus 2 do czwartej to 16 i tak dalej. To są już zwykłe rachunki. Oczywiście w następnym etapie pododaję sobie wyrazy podobne, liczby do liczb. Tu mogę a kwadrat z a kwadrat dodać i dostaję ostatecznie, że to jest a do czwartej plus 15a kwadrat minus 16. I teraz weszłam na wielomian czwartego stopnia.
Popatrzmy, mamy a do czwartej, a tutaj jest a do drugiej i tu już jest zwykła sama liczba. Czyli najlepiej robić to metodą podstawiania, czyli za a do kwadratu podstawię nową niewiadomą t. I dzięki temu z takiego równania czwartego stopnia przechodzę do równania drugiego stopnia. A równanie drugiego stopnia umiemy obliczyć korzystając, no jest to zupełne równanie, więc no na pewno należy, wzorów tu skróconego mnożenia nie widzę, czyli najlepiej obliczę sobie deltę. Delta po obliczeniu wychodzi liczbą 289, jest większa od zera, czyli na pewno będę miała dwa rozwiązania, czyli dwa pierwiastki równania kwadratowego. Biorę pierwiastek z delty, to jest 17. I teraz jeszcze raz przypominam, niewiadomą przy tym równaniu kwadratowym jest t. Dlatego obliczam t1 i t2 ze wzorów na równania kwadratowe. Czyli t1 wyjdzie mi minus 16 i t2 wychodzi 1. Dobrze, ale to jeszcze jest nie koniec, bo ja miałam obliczyć a, a nie t. T to jest tylko pomoc przy obliczeniu a, czyli wracam z powrotem do tej wiadomości, że t to jest a do kwadratu. T mam wyliczone, czyli t1 to jest a kwadrat, za t1 podstawiam minus 16, czyli wychodzi, że a kwadrat równa się minus 16, czyli równanie sprzeczne. Następnie za t z drugiej strony t było równe 1 i też napiszemy, że a kwadrat równa się 1. No tutaj możemy wziąć pierwiastek po obu stronach, ale trzeba pamiętać, że takie równanie kwadratowe będzie miało zawsze dwa rozwiązania, czyli a1 lub minus 1. I teraz obliczyłam ten parametr a, on jest albo 1, albo minus 1. Co należy zrobić? No to obliczyć, biorę swój wyjściowy wielomian i dla tego a pierwszego równego 1 w miejsce a do tego wielomianu podstawiam liczbę 1. W każde miejsce, w którym w wielomianie pojawia się a, podstawiam jedynkę i wychodzi mi wielomian x do czwartej plus 8x do trzeciej plus 12x do drugiej. To samo muszę zrobić dla drugiego a, a równego minus 1. I tak samo w miejsce x, w miejsce a podstawiam minus jedynkę. I co się okazało? Po tych wszystkich wyliczeniach <clears throat> które miały tu miejsce. Zobaczmy, że tu a jest wszędzie z potęgą parzystą. Widzimy a do drugiej, a do czwartej, a do drugiej. I przez to właśnie, ale tak należy postąpić zawsze, ale przez to, że jest to a do potęgi parzystej, <laughs> otrzymaliśmy, że zarówno dla a równego minus 1 i dla a równego 1 wyszedł nam jeden i ten sam wielomian. Ale to tylko było przez to, że tak te potęgi przy a były dobrane. Ale zawsze należy osobno sprawdzić dla a równego 1 i dla a równego minus 1. I akurat w tym zadaniu one wyszły takie same. Czyli zajmujemy się po prostu tylko już jednym, bo skoro to jest to samo, to już tylko jednym wielomianem się zajmujemy. Bo kolejna treść, dalsza część tego zadania jest, to a jest znalezione i wielomian, ale następnie mamy rozłożyć ten wielomian na czynniki. Czyli jest to jeden ten sam wielomian, on jest takiej postaci i teraz ja go muszę rozłożyć na czynniki, czyli popatrzmy, jest x do czwartej plus 8x kwadrat plus 12x do kwadratu. Wszędzie pojawia się x z najniższą potęgą, tu będzie druga, czyli to x do drugiej wyciągam przed nawias. Tu mi zostanie x w nawiasie z tego x do drugiej, tu mi zostanie 8x, a tu mi zostanie 12. No, czy to już jest taki zupełny rozkład? Zawsze trzeba sprawdzić. Widzimy, że tu jest równanie takie kwadratowe, ale zawsze jeszcze trzeba sprawdzić, czy to da się jeszcze rozłożyć bardziej. Więc w jaki sposób rozkładam? No oczywiście, jeśli nie widzę wzoru skróconego mnożenia, no to zawsze należy zastosować deltę. No i co? Obliczam deltę, delta wychodzi większa od zera, czyli na pewno będą dwa rozwiązania. Obliczam pierwiastek z delty, obliczam x1, który wychodzi minus 6, x2, który wychodzi minus 2. I co teraz w tym etapie robię? No, bo ja to chciałam jeszcze bardziej rozłożyć na czynniki, czyli uda mi się ten, powiedzmy tutaj, to wyrażenie drugiego stopnia rozłożyć na czynniki, no bo skorzystam tutaj z tych miejsc zerowych, czyli inaczej pierwiastków dla tego wyrażenia drugiego stopnia. Czyli tak, jak ostatecznie bym napisała x kwadrat przepisuję razy, natomiast to wyrażenie drugiego stopnia mogę zapisać w postaci iloczynu, korzystając z miejsc zerowych. Czyli to jest x plus 6 razy x plus 2.
No oczywiście pamiętamy, że tutaj przed tym x-em stoi jedynka, dlatego tak to zapisałam, bo tutaj jeszcze powinna być ta liczba a. Tak jak uczyliśmy się przy funkcji kwadratowej rozkładać ją z postaci ogólnej na postać iloczynową. To pamiętamy o tym, że tą liczbę, jeśli by była troszkę inna, to tą liczbę trzeba by było tu zapisać. No ale akurat jest jedynka. Dobrze, to przejdę już do kolejnego zadania. Dobrze, zadanie 5.71. <clears throat> Przeczytam treść. Dany jest wielomian takiej postaci: x do trzeciej plus 2a do trzeciej w nawiasie minus 6a kwadrat razy x kwadrat plus 9a minus 28, którego suma współczynników wynosi 0. Którego suma współczynników wynosi 0. W podpunkcie A mam wyznaczyć parametr a, w podpunkcie B dla znalezionej wartości a rozwiąż równanie w od x równa się 0. Dobrze, <clears throat> i teraz tak, którego suma współczynników wynosi 0. Ponieważ byłaby tu kolizja oznaczeń, na pierwszej lekcji uczyliśmy się właśnie wyznaczać współczynniki wielomianu. Pamiętamy to jako A3, na przykład A4 z takimi indeksami. No ale tu już nam się pojawia A, więc żeby nie było kolizji oznaczeń, dlatego wprowadziłam jako oznaczenie współczynników po prostu literę B. Czyli popatrzmy, najwyższa potęga to jest x do trzeciej, czyli b z indeksem 3 musi być równe liczbie 1. Tyle stoi przed x do trzeciej. Następna potęga to jest x do drugiej, czyli b z indeksem 2, to jest cała liczba, czyli to wszystko, co stoi przed x kwadrat, czyli to wszystko wiąże, ten cały nawias jest powiązany z x kwadrat mnożeniem, czyli to będzie b2, natomiast nie ma u nas b1, bo nie ma samego x w pierwszej potędze, natomiast stoi sobie taka wolna liczba, która ona jest zapisana jako 9a minus 28. To jest liczba, czyli to zapiszemy jako właśnie ten wyraz taki wolny, czyli b0. To jest tyle będzie, bo to jest w ogóle niezwiązane z żadnym x-em w danej potędze. Czyli to na razie ustaliliśmy te współczynniki wielomianu, a z treści zadania wiemy, że suma tych współczynników wynosi 0, czyli z treści zadania wiemy, że b3 plus b2 plus b0 równa się 0. No i z tego wychodzimy do obliczenia a. <clears throat> Czyli w podpunkcie A szukaną jest właśnie parametr A. Czyli dodaję sobie B3 to było 1, B2 to było to, plus to, co było B0 i to się równa 0. I teraz porządkuję sobie najpierw ten wielomian, ustawiam sobie w odpowiednich potęgach i przyglądam się, z czego bym mogła tutaj skorzystać, żeby rozwiązać takie równanie wielomianowe. Wydaje się, że najlepiej jest po prostu z metody grupowania wyrazów. Tutaj widzimy pierwszą grupę i tutaj drugą grupę. Jeśli ja z pierwszej grupy wyciągnę 2a kwadrat, to otrzymam w nawiasie a minus 3. Jeśli z drugiej grupy wyciągnę 9, dostanę ten sam nawias co wcześniej. O to mi chodziło. Czyli ten sam nawias powtarza się, więc ten nawias mogę wyciągnąć przed całość. Czyli z tego wyrażenia całego po wyciągnięciu nawiasu zostaje 2a kwadrat plus i z tego, jak tu wyciągnę, zostaje sama dziewiątka, to się równa 0. Dobrze, jestem już w postaci iloczynowej z wielomianem, także już teraz to polega tylko na tym, że albo ten nawias jest zerem lub ten nawias jest zerem. I tu rozwiązuję sobie proste równanie liniowe, czyli a równa się 3 po przeniesieniu na tą stronę, natomiast tutaj rozwiązuję takie równanko kwadratowe, czyli to przenoszę na tą stronę, podzielę przez 2 i co się okazuje, że a kwadrat równa się liczbie ujemnej. Już tyle razy to ćwiczyliśmy, wiemy już, że jest to równanie sprzeczne. Czyli odpowiedź do podpunktu A to będzie, mieliśmy wyznaczyć parametr A, czyli A musi być równe 3. Podpunkt B. Dla znalezionej wartości A rozwiąż równanie w od x. Dobrze, znaleźliśmy, że A równa się 3 i mam rozwiązać równanie, <clears throat> że w od x równa się 0. To mam, czyli najpierw co trzeba zrobić? No w miejsce głównego wielomianu po prostu podstawić tu, gdzie pojawiało się a, nasze znalezione a równe 3. Tu podstawiam sobie to wszystko, wyliczam, dodaję wyrazy podobne i wychodzi mi, że jak podstawię a równe 3, to ostatecznie ten wielomian ma postać x do trzeciej minus 1. A ja mam obliczyć z treści zadania, że w od x ma się równać 0, czyli x do trzeciej minus 1 przyrównuję do 0, liczbę przenoszę na tą stronę i biorę, chcę się pozbyć tej trzeciej potęgi, czyli biorę pierwiastek trzeciego stopnia, czyli rozwiązanie to jest x równe 1.
Następne zadanie to jest zadanie 5.72. Iloczyn kwadratu pewnej liczby i kwadratu liczby o 3 od niej większej jest równy 324. Wyznacz te liczby. Dobrze, czyli wychodzi iloczyn kwadratu pewnej liczby, czyli nie wie, x to jest pewna moja liczba. Iloczyn kwadratu tej pewnej liczby, czyli x do kwadratu, iloczyn, czyli mnożenie razy i kwadratu tej liczby o 3 od niej większej i kwadratu liczby o 3 od niej większej, czyli x razy x plus 3 i to wszystko do kwadratu. To jest jedna liczba, a druga liczba to jest x plus 3. <clears throat> Czyli mamy x plus 3, druga liczba. Druga liczba. I to ma się równać 324. Co tutaj to, co ja tu zastosowałam, tu można różne techniki. Można by było na przykład przenieść to 324 na lewą stronę i korzystać ze wzorów skróconego mnożenia. A jaką ja technikę tu zastosowałam? Po prostu z praw działań na potęgach. Popatrzmy, x do kwadratu razy takie x plus 3 wyrażenie do kwadratu, czyli mamy różne podstawy, tą samą potęgę. Co robimy? Mnożymy ze sobą podstawy, a potęgę przepisujemy. Czyli i dlatego to wzięłam w nawias, a w tą potęgę jako wyciągnęłam jako jedną poza ten nawias. To jest z praw działań na potęgach. Czyli co ja tutaj mogę zrobić? Popatrzmy. No po prostu nic nie robię innego, tylko biorę sobie pierwiastek. Biorę sobie pierwiastek z tej liczby. Czyli jeżeli biorę pierwiastek, to muszę pamiętać, że będę miała dwa rozwiązania. Tu będą dwa rozwiązania, czyli będę miała, że to wyrażenie równa się liczbie 18 lub to wyrażenie równa się liczbie minus 18. Tu zawsze będą dwa rozwiązania, jak przy każdym równaniu kwadratowym w takiej formie postępując. Bo ja tą całość wzięłam pod pierwiastek, czyli to równa się 18 lub to równa się minus 18. No i co tutaj? To sobie powymnażałam, przeniosłam liczbę na tą stronę, to samo zrobiłam z drugim równaniem. No i okazało się, że widzę tutaj równanie zupełne, czyli jednak ani się ze wzoru nie da skorzystać, no muszę zastosować deltę, liczę deltę, wychodzi 81, pierwiastek z delty równa się 9, obliczam miejsca zerowe albo pierwiastki tego równania kwadratowego, bo to różnie można nazywać, wychodzi x1 równe minus 6 lub x2 równe 3.
I teraz to jest pierwsza liczba, ale tak jak mówię, my musimy znaleźć dwie liczby, prawda? Pierwszą i drugą. Więc dla tej liczby minus 6 jej odpowiada druga liczba x1 plus 3, czyli minus 3. Natomiast dla znalezionego rozwiązania x2 równego 3 jemu odpowiada druga liczba x2 plus 3, czyli 6. Czyli tak naprawdę dostałam takie zestawy liczb minus 6, minus 3 lub 3, 6. A, bo ja tu jeszcze pominęłam od razu, oczywiście na razie rozwiązaliśmy to pierwsze równanie, no ale w drugim kroku trzeba przejść teraz do drugiego równania. Tylko tak samo wymnażamy przez nawias, przenosimy liczbę, widzimy równanie kwadratowe, obliczam deltę, ale delta wychodzi ujemna, czyli co w tym wypadku akurat wychodzi, że to będzie brak rozwiązań, czyli rzeczywiście jedynymi rozwiązaniami są te liczby z pierwszego równania i to by była nasza ostateczna odpowiedź. Chciałam jeszcze zrobić jedno zadanie. Jest to zadanie 5.75. Dobrze. Przeczytam treść. W pewnej naturalnej liczbie trzycyfrowej cyfra dziesiątek jest dwa razy większa od cyfry setek, zaś cyfra jedności jest o 1 mniejsza od cyfry setek. Wyznacz tę liczbę trzycyfrową, jeśli wiadomo, że różnica sześcianu cyfry setek i iloczynu cyfry dziesiątek przez cyfrę jedności jest równa 4. Takie podobne zadania robiliśmy w zastosowaniu przy funkcji kwadratowej, <clears throat> tylko że, czy przy układach równań, tylko że tutaj jest mowa już o samych cyfrach, a nie trzeba budować tej liczby trzycyfrowej. Tu jest tylko mowa o cyfrach, więc wystarczy sobie przyjąć oznaczenia, że na przykład Z to jest cyfra setek, X to będzie cyfra dziesiątek, a Y cyfra jedności. I po kolei odczytywać zdanie po zdaniu i budować do tego równania. Czyli mamy tak, w pewnej naturalnej liczbie trzycyfrowej cyfra dziesiątek jest dwa razy większa od cyfry setek. Czyli dlatego napisałam, że x równa się 2 razy x. Dobrze. Następna część zdania. Zaś cyfra jedności jest o 1 mniejsza od cyfry setek. Dlatego napisałam, że y równa się z minus 1. Wyznacz tę liczbę trzycyfrową, jeśli wiadomo, że I kolejna informacja, różnica sześcianu cyfry setek, cyfra setek, sześcian cyfry setek, różnica sześcianu cyfry setek i iloczynu cyfry dziesiątek i jedności równa się 4. Tak należałoby napisać sobie te trzy równania. I co? Widzimy, że w trzecim równaniu pojawiają się trzy niewiadome z, x, y. No ale tak, zobaczmy. Z pierwszego równania x jest przedstawione przy pomocy niewiadomej z i y też jest przedstawione przy pomocy niewiadomej z. Czyli co robimy? Po prostu podstawiam i pierwsze, i drugie równanie do trzeciego. I dzięki temu wejdę, jak to popodstawiam, czyli tu podstawiłam, dzięki temu wejdę w jedno równanie z jedną niewiadomą. Czyli spokojnie jestem w stanie obliczyć niewiadomą z, no a tworzy nam się właśnie wielomian. Wielomian trzeciego stopnia nam się zbudował w ten sposób. Czyli z do trzeciej minus, tu już wymnożone jest, z do trzeciej minus 2z kwadrat plus 2z minus 4, tu już czwórkę przeniosłam, minus 4 równa się 0. I teraz <clears throat> co tutaj możemy zrobić? Możemy zrobić to w następujący sposób. Z kwadrat, popatrzmy, przyglądam się temu wielomianowi. Raz, dwa, trzy, cztery. No, prawdopodobnie będę tu grupować wyrazy. No, będzie pierwszy z drugim, pierwsza grupa, drugi, trzeci z czwartym stworzy mi drugą grupę. I co, jeżeli ja wyciągnę z do kwadratu, no to z tego wielomianu otrzymam z minus 2. Jeżeli tu wyciągnę dwójkę, to otrzymam z minus 2. I o to mi chodziło, mam ten sam nawias, to samo mam. Czyli właśnie ten nawias mogę wyłączyć przed wszystko. Otrzymuję iloczyn, czyli z tego wielomianu weszłam na postać iloczynową, równa się 0, czyli albo ten nawias jest zerem lub ten nawias jest zerem. Z tego wychodzi, że z równa się 2, a tu wychodzi oczywiście równanie sprzeczne. <clears throat> Skoro z równa się 2, no to znalazłam jakby pierwszą cyfrę, cyfrę setek. Potrzebuję znaleźć jeszcze cyfrę dziesiątek i jedności, czyli obliczam, że x równa się 4, y równa się 1. No i odpowiedź ostateczna to jest zbudowanie całej tej liczby, czyli to będzie liczba 241, bo to były setki, dziesiątki, jedności. Dobrze, i na tym bym skończyła już omawianie wielomianów.
ze zbioru zadań i chciałabym polecić tutaj rozwiązywanie zadań domowych. Z tego tematu to tylko trzy zadania proszę sobie przećwiczyć. 5,68, 5,70, 5,73. Natomiast ponieważ jest to bardzo krótki temat, od razu tu podłączyłam się pod lekcję powtórzeniową i <clears throat> która już będzie nam zamykała po prostu ten dział wielomianów. Tutaj mamy zadania ze strony 105, tam jest temat testy sprawdzające. Natomiast na stronie 107 to są takie zadania otwarte, czyli zadania powtórzeniowe. I tutaj one są wymienione. 5,76 to tylko podpunkt B i C. 5,81 to podpunkty A, C, E, F. I tutaj 5,82 to B, C, E, F, G. Dziękuję bardzo.